No właśnie, od Ziemowita dowiedzieliśmy się, że chmury zbierają się nad Polską. Pytanie, czy ciemne chmury zbierają się także nad polską demokracją? O tym będę rozmawiał z Januszem Kochanowskim, rzecznikiem praw obywatelskich. Witam serdecznie. Panie profesorze, wicepremier Pawlak ostatnio powiedział, że jemu właściwie nie przeszkadza, jeżeli ktoś go podsłuchuje. Czy panu by to przeszkadzało, gdyby ktoś pana podsłuchiwał? I czy ma pan takie podejrzenia, że może jest pan podsłuchiwany?
W pewnym momencie zacząłem o tym myśleć, ale to nie jest najważniejsze. Słowa wicepremiera Pawlaka, wicepremiera, bardzo znaczącego polityka, są bardzo niepokojące, dlatego że one są symptomatyczne dla pewnego stanu umysłu w społeczeństwie. To znaczy, w imię rzekomego bezpieczeństwa rezygnujemy z wolności. Proszę sobie zwrócić, przypomnieć, że tak, jesteśmy wszędzie nieomal monitorowani. Kiedyś w Wielkiej Brytanii przeprowadzono badania, że w ciągu dnia przeciętny Brytyjczyk znajduje się 300 razy w obiektywie jakiegoś monitoru.
Niesamowite, 300 razy.
Od tego czasu upłynęło szereg lat, więc może ta cyfra wzrosła, ale jednocześnie okazało się, że wykrywalność przestępczości dzięki monitorowaniu jest bardzo minimalna.
Czyli wcale nie jesteśmy bezpieczniejsi dzięki temu, że jesteśmy podglądani, tak?
Tak te dane wskazywały. Dalej, każda transakcja finansowa, której dokonujemy, jest jawna. W każdej chwili można sprawdzić, co robimy. Nasza obecność w każdym miejscu jest kontrolowalna, jeśli mamy ze sobą telefon komórkowy. Każde podejście do komputera jest rejestrowane. To dawniej, jak większość z nas była uczona, nie wiem, czy pan to pamięta, że Pan Bóg zawsze widzi i powinniśmy się zachowywać uczciwie, no to ta wiara gdzieś się ulotniła, a w miejsce to nastąpił coś à la Orwell.
Nie jesteśmy tak anonimowi w wielkim mieście, jak nam to się wydawało jeszcze niedawno.
No tak, możemy się pocieszać, tak jak pan premier Pawlak, że nie robimy nic złego, no ale nie mamy nawet wolności, żeby zrobić coś złego. Zatem jakby to powiedzieć, ci, którzy robią, to i tak robią.
No właśnie, a co z podsłuchami? Mieliśmy ostatnio takie niepokojące doniesienia, że podsłuchiwano dziennikarzy, wykorzystywano te podsłuchy w sprawach nieurzędowych, tak to nazwijmy.
Złamano wszystkie możliwe reguły. No po pierwsze, nie zniszczono materiałów, które, jak rozumiem, przypadkowo dostały się w obręb zainteresowania służb. Dlatego, że pozwolenie na podsłuch Pochodzące od sądu, bo to było procesowe pozwolenie do określonego czynu, dotyczyło określonej osoby, a nie telefonu na przykład. Jeśli ktoś wziął telefon swojego kolegi i zaczął z niego rozmawiać,
To służby nie powinny tego słuchać, tak?
służby otrzymały ten materiał i powinny go niezwłocznie zniszczyć. Jeżeli tego nie uczyniły, to złamały prawo w sposób kardynalny, a później nie mogły go wykorzystać do jakiegokolwiek innego celu. Tymczasem został on koledze, przełożonemu jeszcze gorzej, przełożonemu usłużnie przekazany do jego sprawy cywilnej.
No właśnie, a jakie pana zdaniem powinny być losy pana Mąki, wiceszefa ABW, który z tych materiałów korzysta w procesie cywilnym?
Tego to już do mnie nie należy i ja bym nie chciał się na ten...
To należy do premiera, tak, no ale ja pytam o pana opinię jako prawnika.
Do premiera dopuścił się złamania nie tylko dobrych obyczajów, ale złamania prawa. Konsekwencje, jakie z tego należy wyciągać, ja uchylam się od odpowiedzi na to pytanie. To już tyle osób będzie wiedziało lepiej, co to za...
Ale ma pan dla premiera jednak pewne propozycje, tak, dotyczące nie pana Mąki, ale szerszego zagadnienia podsłuchów.
Myśmy podejmowali sprawę podsłuchów na przestrzeni ostatnich lat kilkanaście razy, ale teraz też się będę analizował, bo zdaje się, że jest 8 lub 9 służb, które mogą z tego korzystać, plus jeszcze służby skarbowe. Otóż oczywiste jest, że nie możemy zrezygnować z podsłuchów używanych przez tego rodzaju służby, ale w określonych warunkach i pod określonymi zastrzeżeniami. Tylko sąd, tylko do określonych przestępstw, tylko na określony czas, subsydiarnie, to znaczy tylko wtedy, kiedy inaczej nie można zdobyć pewnych wiadomości. Dalej wszystko to powinno być zniszczone, jeśli nie służy określonemu postępowaniu karnemu. I jest pytanie teraz, czy to powinno być ujawniane, jeśli nie służy. Był taki sygnalizacyjny wyrok Trybunału Konstytucyjnego z 2005 roku, który dotychczas nie został wykonany. Dalej, czy one są niszczone? Postuluję w tym piśmie do premiera z wczorajszą datą wysłanego, żeby było to pod nadzorem prokuratora. Wreszcie, generalne liczby dotyczące ile mamy podsłuchów. Ja się o to pytałem. Pytał się jeszcze mój poprzednik, potem ja się pytałem. Te cyfry
Czy mamy jasność właśnie, ile tych podsłuchów jest w Polsce?
nie zupełnie, bo procesową tak, to ja otrzymałem dane i one nie były niepokojące i były nawet wykazywały tendencję malejącą w czasie, kiedy o to pytałem. Natomiast nieprocesowe, czyli operacyjne, budzą niepokój, bo zdaje się, że nikt nad nimi nie kontroluje, ich nie kontroluje.
I to jest problem wielki.
A poza tym ten przykład jest jak gdyby wierzchołek góry lodowej, bo on pokazuje nie całkowitą niefrasobliwość, tylko całkowity brak Rygorystycznego szacunku dla prawa, który nasze służby powinny wykazywać.
No właśnie, problem być może nie polega na tym, że to prawo jest złe, bo pan mówił o jego wielokrotnym złamaniu i naruszeniu, ale na tym, że no właściwie nie ma kogoś, kto by kontrolował służby specjalne, czy ono to prawo przestrzega, czy nie.
Absolutnie. Ja się zwróciłem do premiera z czterema kwestiami, które wymagałyby ewentualnej naprawy. Jeśli pan premier nie przychyli się do mojego stanowiska, to w pewnym zakresie ja złożę wniosek do Trybunału Konstytucyjnego, ale to z upływem czasu. Natomiast oczywiście najważniejsza jest kontrola, tylko i odpowiedzialność w przypadku jej złamania. Tylko kto będzie kontrolował kontrolujących? No przy pewnym upadku obyczajów to zaczynamy dostawać pewnej aberracji.
Bez wątpienia, no ale jednak no gdzieś ten wierzchołek góry lodowej kontroli powinien być. No powinien to być premier, ministrowie.
Powinna być surowa odpowiedzialność taka, że należy wypalić gorącym żelazem, przepraszam, że tak mówię okrutne rzeczy,
Inkwizycyjnie zabrzmiało to.
tak, albo nawet jeszcze gorzej, te wszystkie nadużycia. Dlatego, że obudzimy się w państwie, którego żaden z nas nie chce. No a na pewno jako rzecznik ja muszę pierwszy przeciwko temu oponować.
A czy pana zdaniem ten problem, który bez wątpienia mamy z podsłuchami, czy to jest tylko taka izolowana kwestia, czy może no, wynika z tego jakiś szerszy obraz, czy z polską demokracją po prostu coś dzieje się niedobrego?
Z polskim państwem prawa dzieje się niedobrego. Nie mamy państwa prawa. No nie dajmy się zwariować. Ja to mówię nie tylko przy okazji dzisiejszej rozmowy, ale mówiłem maj, czerwiec, nie wiem, już nie pamiętam kiedy przedstawiałem informację w Sejmie i w Senacie. To było dosyć zabawne obserwować, jak mam teraz przed oczyma pewnego senatora, który się nagle obudził, przerażony, że on, zasłużony dysydent, musi takich rzeczy wysłuchiwać, ale nie zdecydował się na polemikę, bo pierwszą część przespał, więc obawiał się, że może nie być wprowadzony w temat.
Być może stąd wynikają kłopoty z prawem w Polsce, że senatorowie przysypiają, ale nie tylko zapewne.
To najmniejszy problem, bo jeśli to służy zdrowiu, to należy im życzyć jak najlepiej.
Nie, nie tylko. No właśnie, ale gdybyśmy spróbowali zdiagnozować te problemy, tak? Bo rozumiem, że mamy kłopoty z państwem prawa, czyli...
Dwa są główne problemy. Ja je diagnozowałem od szeregu lat i biję głową w mur. Pierwsze to jest problem stanowienia prawa. Teraz po tej aferze hazardowej zwróciłem się do pana premiera i do pana ministra Boniego z propozycją udziału w reformie procesu stanowienia prawa, której projekt w znacznej części mam gotowy.
Otrzymałem bardzo uprzejmy list od pana Boniego, że będzie chciał współpracować, ale ja nie wierzę. To jest kurtuazyjny list. Ja nie wiem, czy go między żarty mam włożyć, czy do działu sprawy osiągnięte, czy też jeszcze mam jeden dział.
Skąd ta niewiara w ministra Boniego, przepraszam?
Nie, minister Boni jest mi wyjątkowo sympatyczny i to jest wyjątkowo mądry pan, ale nie wierzę, że rzeczywiście mówi poważnie wtedy, kiedy w wywiadzie, do którego nawiązywałem, powiedział, i mówię to specjalnie u pana, żeby go sprowokować i żeby zaprzeczył temu, rzeczywiście chce zreformować proces stanowienia prawa. W jednym z wywiadów powiedział, że to jest jedno z głównych zadań rządu. Biorę go za słowo, pisałem do niego dwa razy w tej sprawie, pisałem przy okazji afery hazardowej do premiera i teraz z okazji wizyty u pana, czyli całkowicie publicznie, mówię, że jak nie będzie to zrobione, to afery takie w naturalny sposób będą rosły. Dalej. Dalej to jest wymiar sprawiedliwości i sądownictwo. To jest jak każdy dorosły człowiek.
Pięta achillesowa naszego państwa.
Tak, tylko że szczęśliwie, że ja nie wiem, ile tych pięt właśnie, więcej mamy pięt niż stóp.
Mamy więcej pięt niż Achilles, tak?
Otóż to są dwa kardynalne, główne problemy, które sprawiają, że państwo jest chore.
To ładne określenie. A gdyby sięgnąć głębiej, to te problemy skąd się biorą? Co jest genezą tych problemów? Czy to jest kwestia, nie wiem, jakości ludzi, którzy stanowią prawo i pracują w wymiarze sprawiedliwości?
Są trzy źródła. Pierwsze cywilizacyjny. Tak, my należymy do pewnej cywilizacji, której żeśmy nie przezwyciężyli. Drugie są to kadry i ciągłość z poprzednim systemem. Nigdy nie przerwano tej ciągłości. Nigdy nie rozliczono wymiaru sprawiedliwości sędziów. To nie są ci sami sędziowie, bo wymiana pokoleń spowodowała, ale to żyją w pewnej tradycji. To nie znaczy, że ja nie doceniam wielu zasłużonych sędziów. Szereg z nich współpracuje ze mną przy reformie prawa i reformie wymiaru sprawiedliwości, projekcie reformy wymiaru sprawiedliwości. Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, mam nadzieję. Otóż, ale system jest chory. System jest zdegenerowany. Jest taka sztuka Pirandella, którą panu polecam.
Tak?
Trąd w Pałacu Sprawiedliwości.
Pałacu Sprawiedliwości, tak? Myślałem, że niestety to będzie smutną puentą naszej rozmowy. Trąd w Pałacu Sprawiedliwości. Dziękuję bardzo za przybycie do naszego studia.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Naszym gościem był Janusz Kochanowski, Rzecznik Praw Obywatelskich.